Widzowie, wiecie, że jestem dobry w sekrety, więc dzisiaj postanowiłem znaleźć kilka sekretów w Rainbow Friends. I tak, jesteśmy sobie na początku na spawnie, ponieważ dwa sekrety są na spawnie, jest to magiczne pudełko i coś tam jeszcze, no więc musimy to zobaczyć. A ogólnie ja pudełko mam takie, ale jest jeszcze inne pudełko, więc lecimy sobie to zobaczyć. Pierwsze co, widzowie, to zostawcie łapkę w górę. Macie na to 3 sekundy. Raz, dwa, trzy i subskrypcję mam nadzieję, że też zostawiliście. A zapomnieliście, to trudno. Pierwsze co idziemy, to idziemy tutaj. Idziemy w to miejsce i przechodzimy sobie tutaj. I widzowie, za tą właśnie ścianą, o, tam coś jest. Mamy Hartle jakieś i Roy Stanford. Roy Stanford jest to twórca gry, jakbyście chcieli wiedzieć. A Hartle to też jest drugi twórca gry. Więc mamy tu dwóch twórców gry, którzy postanowili się, że tutaj się postawią. <laughs> Więc no są. Okej. Ciekawe. Ktoś ma tu coś? Nie. I ten ma... O, w ogóle on ma ten! Nie wiedziałem, patrzcie, on ma pineski. Tak, tu ma wykałaczkę. Tu ma pineskę, a ten ma agrafkę, tak? Chyba jakoś tak to było, no. <laughs> Ciekawe. A ten ma dużą brodę. Dobra. Kolejnym sekretem, widzowie, to jest to, że musimy sobie wyjść za mapę. Okej, musimy sobie wyjść za mapę. Jak wyjdziemy sobie za mapę, jest tam kolejny sekrecior. Tylko ja nie pamiętam, z której to strony trzeba było wyjść. Okej, no i tu w ogóle macie już pierwsze coś dziwne. To. Że macie w ogóle takie, nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczymy. Jak nie uda mi się znaleźć miejsca, w którym trzeba skoczyć, to pokażę wam teraz. A, i z drugiej strony. Z drugiej strony trzeba wyskoczyć. Więc widzimy się zaraz. Okej, kolejnym sekretem jest to, że idziemy sobie w to miejsce. Skaczemy sobie tutaj na dół. Wow, mamy na dół. I jeżeli dobrze pamiętam, tak. Tam jest taka magiczna kapsułka. Bo patrzyłem, że w innych miejscach tego nie ma. I teraz pokażę wam, do czego ona służy. Jak zobaczycie sobie, ona tam jest. Tu są też ludzie. I ich jest 11 na 15, 14 na 15. 4 sekundy i zobaczcie, co się teraz stanie. Ci ludzie, którzy tu są w tym samochodzie, są teleportowani na dół, z tego co wiem. Ale to zaraz sobie przejdziemy i to zobaczymy. Ale no i z tego dołu są teleportowani już na grę. Ale to zaraz sprawdzimy sobie to dokładnie. Co to w ogóle jest? Coś jeszcze jest, halo. Nie wiem. Okej. No, bo tu jest coś takiego. Okej, a nie, bo tu jest pewnie, wiecie co widzowie tu jest? Bo jest jeszcze jeden sekret, więc możecie znaleźć sobie na tej mapie jeszcze jeden sekret. Tam, gdzie ludzie są teleportowani. Gdy odlicza czas. I on jest prawdopodobnie tu po drugiej stronie, ja poszedłem nie w tą stronę, bo jest coś takiego. To jest prawdopodobnie miejsce właśnie, gdzie trzeba stanąć, żeby nad tym, żeby zaliczyło. Jest miejsce, gdzie teleportuje ludzi, gdy ten się zbierze ich odpowiednia liczba i on jest prawdopodobnie za tą ścianą tam.
Jest tam, tak, tam jest, dobra. Tylko musiałem przejść teraz całą mapkę. Dobra. Okej, tam są, widzicie? I tam są ludzie. Ej, ktoś tu stoi. Ktoś tu stoi. Co tu jest? Ej, kto tam stoi? Okej. Mamy 5 na 15 i zaraz zobaczycie, widzowie, jak to wygląda, gdy ten się teleportują ludzie. I my też zaraz polecimy, bo jeszcze jest kilka sekretów już w samej gierce dokładnie. Okej, zobaczcie to, widzicie to? Tam jest jakiś niebieski... Ja chcę to wam pokazać, bo to jest dużo lepsze niż tamto, co wam pokazałem, bo tamto jest po prostu od teleportacji. A to jest dużo fajniejsze. Patrzcie na to, widzicie, ludzie wszyscy zostali przeteleportowani. 15 osób zostało przeteleportowanych tu i stąd idą przeteleportowani do gry. Więc no, jest jeszcze ciekawiej. Okej, tu mamy jeszcze dwa okręgi jakieś, zobaczcie. Tu mamy kogoś stojącego, jakiegoś dami pewnie. A tu jest ta skrzynka cała. Więc wszystko jest. Mogliśmy iść drugą stroną, no nie wiedziałem. Ale no, mamy. Zobaczcie, mamy tu Damiego. Okej, oni się jeszcze ładują w pudło. I te dami mamy... Co mamy tu? Okej, tak. Tu mamy tych typów, którzy się teleportują do innej gry już. Tak chyba jakoś tak, no. Ono. Oni zostali przeteleportowani do gry. Więc no, jakbym dobrze może się udało. Też bym został przeteleportowany do gry jako 16 osoba. Ej, czajcie, jakby coś takiego odwalić? Może się uda. Ej, sprawdzimy. Może się uda. 16 osoba być przeteleportowanym? Nie, bo jest tutaj duża bariera wokół i pewnie się teleportuje środek, trzeba było użyć pewnie jakichś cheatów lub coś. A ten w ogóle tu został i został. No, tu jest jeszcze niebieski. Dobra. Widzowie, wychodzimy stąd po prostu resetem. Jedziemy do gierki, bo jest jeszcze kolejny sekret, który też jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. Dobra, wchodzimy sobie. Mam nadzieję, że no nie musi być 15, więc będzie git, będzie szybciej się nas załaduje. A, jest 15. Dobra, bywa i tak. <laughs> Bywa i tak i zaraz robimy, widzowie, teraz kolejny sekrecik, który też jest bardzo ważny. Czym naprawdę jest ten cały ODD World? Ten świat, w którym my jesteśmy, ten dziwny świat. Czym tak naprawdę jest? I skąd się wzięła jego nazwa i ogólnie wszystkie te rzeczy. I to teraz dzisiaj sobie powiemy, bo to też jest bardzo, bardzo fajna część historii. I też jest naprawdę bardzo ważnym, fajnym sekretem. Okej, gierka aktualnie nam się ładuje, więc musimy poczekać na załadowanie gierki. I będziemy mieli 10 na 14, 12 na 14. Okej, normalnie by to jakiś wyścig był. Ja już mam załadowany. A wy nie, a wy nie. Dobra, oni pewnie na telefonach grają, więc zajmuje troszeczkę to dłużej. Okej, rozpoczęcie gry. Sam event, w ogóle, ja zobaczę sobie sklep. Kości. Ale fajne, 18 tysięcy. No ja niestety tyle nie mam. Tajemnica. Smocza paczka. Często, nie wiem co to jest. Wezmę sobie to. A, i tu leci. Dobra, wezmę. Kupowanie i co jest? Proszę legendarne, proszę legendarne.
No jak to? No nie! Ja nie wierzę. Ale tak było legendarnego! Nie no. Ale mi zrobili po prostu tajemnicę. A, nie lubię ludzi. Tak, nie lubię tej gry już. Co my tu mamy? Musiałem kupić sobie monetę, a nie można kupować monet, tylko można kupować ten. Tak? A nie można. A można kupić. Dobra, jeszcze jedno otwieramy. Otwieramy za te. Dobra, i proszę! Legendarne! Nie da rady. Dobra, jeszcze jedno. Kontynuuj zakupy. Bierzemy. Nie, tu. Dobra, mam. Proszę, proszę. Proszę. Dobra, chociaż mam ten. Okej, widzimy, widzowie, lecimy teraz tam, gdzie musimy lecieć. To się nazywa Hemlock Woods. Okej. Lecimy sobie teraz w to miejsce, bardzo ważne miejsce. Jak zobaczycie, mamy tutaj te miejsca i nie wiem, czy wiecie, ale wszystko nazywa się ODD. Pierwszy przyjaciel Blue. Okej. I teraz patrzcie na to. O, D, D. Czy kojarzycie tego typa na końcu? To jest prawdopodobnie on. On jest założycielem tej miejscówki. I moim zdaniem prawdopodobnie wszyscy ci ludzie, którzy byli w tej miejscówce, zamienili się w te kolorowe zwierzaki. Przyjaciół, czyli nagrywanie, moim zdaniem oni się wymienili. I tu mamy szkicu książkę. One służyły do tworzenia projektu postaci kreskowej programu telewizyjnego Rainbow Fountain Friends. Więc no ten tutaj to jest prawdopodobnie ta ostatnia postać, którą mamy na końcu, bo mamy ODD, a jak wiecie, ODD jest czymś, no... O, mam fajny karton. Jest tym, gdzie my tak jakby naprawdę chcemy dotrzeć, tak? Cześć. <laughs> Ojejku, musimy uciekać. Pierwszy przyjaciel Blue. Mamy tu także kapsułę Lasy Hemlocka, dom dla tęczowych przyjaciół. Więc no, tu mamy ogólnie taki minecraftowy styl. Budowany z klocków w ogóle. I tam, jak widzicie, coś jest. Jest to lampka, a kurczę, nie było widać jej od razu z tej strony. Mamy tutaj też to. Możemy się tu zamknąć. Więc no, na pewno będę szukał jeszcze konserwację V12. Samo to, że jeszcze patrzcie, ta skrzynka, na standardowa skrzynka ODD. Czyli, no, wiecie jakiego świata, tak? Tego ODD, tylko pana Oswalda, tak?
Dzień dobry. Więc no, tutaj mamy kolejnego przyjaciela tego mojego. To możliwe, że to jest to dziecko. Blue, pierwszy stworzony przyjaciel. Mam teorię, że ludzie stąd pozamieniali się w te kolorowe przyjaciół. Z tych po prostu kreskówek, które oni rysowali. Więc no, to jest moja teoria, więc napiszcie, czy ona jest może prawidłowa, czy nie. A ja dziękuję wam za oglądanie. Na razie, trzymajcie do kolejnego odcinka.